Pierwszy raz załapałem nowe Volvo na placu. No nie powiem, jak ja zazwyczaj mi się Volvo nie podobają, tak to Volvo ma pazur. Ma pazur, no takie opływowe bardziej, takie jak to się mówi, futuristic. No taka przyszłość, no. Podoba mi się, fajnie nowe światła mają. Takie z pazurem, nie no. Pod wrażeniem jestem. Po raz pierwszy widzę Volvo tak w realu, bo widziałem zdjęcia. No, patrzcie, no tutaj opływowe bardziej, nie ma już tych takich, jak to tak jak w tamtych Volvach, takie wystające jakby te, nie wiem, ten daszek. Tutaj to wszystko już jest takie, no nie wiem, może jakieś inne opcje są, nie, ale to już wszystkie takie, nawet te światła są tak wkomponowane w ten plastik. O, tu jest fajny wlot powietrza. Tutaj te boczne wloty. No to kromowane to na pewno nie każda ciężarówka będzie miała kromowane, ale widzę, że tutaj ta... No słuchajcie, no taki plastik, ale kurde, taki z pazurem plastik, nie? Opływowy bardziej. Fajnie zrobione te są te okna. Że tak jakby... Znaczy no to taki wzór robi, no. Słuchajcie, no to jest bardziej dla wyglądu. I co to jest? Volvo 860. Aha, no to... Słuchajcie, tutaj na pewno jest milion opcji. Tutaj akurat ten ma owiewki. To te owiewki na tych innych też można założyć, nie? Ale to mówię, to jest akurat opcja, co ktoś sobie wziął. Szkoda, że no nie mogę. Szkoda, że nie mogę bardziej go pokazać w środku. No ale ludziska, no nie powiem. Z wyglądu prezentuje się jak, to jest moja tylko opinia, mi się nigdy Volvo nie podobały, tak? No chociażby o, te takie Volvo, mi się nie podobają Volvo ogólnie. To po raz pierwszy w życiu mogę powiedzieć, że Volvo mi się podoba. Podobało mi się Volvo, oni to robili w latach 2000, już nie pamiętam, których, 7, 8, 9, 10, coś takiego, te takie kwadratowe Volvo. Nie wiem, jaki to numer był.
Tych Volvo, takie, no takie ala amerykańskie takie, wiecie, z dużym nosem. No to tamte Volvo mi się podobało, tak, to było jedyne Volvo, które mi się podobało, ale oni tylko tam kilka lat je robili. Ale to Volvo, no powiem, ludziska, moje osobiste zdanie, ale no powiem, ludziska, naprawdę, no pod wrażeniem, to mówię, moje tylko zdanie, pod wrażeniem jestem, podoba mi się.